Siemanko, w dzisiejszym filmie sprawdzę dla Was drop z paczek osiemdziesiąt dwa plus z S B C, także łapeczka w górę, subskrypcja koniecznie z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Dobra, teraz tak, określmy, jak będę przeliczał e, opłacalność paczek, że tak powiem. E, jedna paczka osiemdziesiąt dwa plus jednego piłkarza z S B C kosztuje według Futbina jakieś trzy tysiące osiemset, to zakrąglimy to, że jedna paczka kosztuje cztery tysiące. I tak, karty osiemdziesiąt trzy lub niższe są tak naprawdę warte Quixel, więc będziemy zaliczać kartę osiemdziesiąt trzy i niższą, e, że kosztuje jeden tysiąc końców. Karty osiem cztery kosztują jakieś, no w zależności też jaka, od tysiąc siedemset do dwóch tysięcy, więc załóżmy, że karta osiem cztery to kosztuje dwa tysiące. No i wiadomo, osiem piątki już kosztują powyżej siedmiu tysięcy, także e, wiadomo, że jak trafimy osiem piątkę, to nam zwraca tą paczkę. No i będziemy sobie tak podsumowywać każdą po kolei paczkę. Ja mam tutaj osiemnaście tylko paczek, ale spokojnie, jeszcze na kontach Road to Glory i na jeszcze jednym bocznym mam kilka paczek, także zobaczymy, czy z tych osiemnastu poleci jakaś osiem piątka, chociaż jedna. E, I może na koniec, jak się uda, to zrobię pika z ikoną tutaj na głównym koncie. Także lecimy z pierwszą paką, nie ma co tutaj przedłużać. Zobaczymy, e, jak to się wszystko potoczy, czy się uda w ogóle, żeby te paczki się zwróciły. Z pierwszej mamy osiem trójkę, czyli kartę za jeden tysiąc. Mamy walkout w drugiej paczce, czyli tak naprawdę João Cancelo. Nie wiem ile teraz osiem szóstki, ale chyba ich nawet na rynku nie ma. E, powiedzmy, że zresztą sprawdzimy, ile kosztuje taki Cancelo. Okej, siedemnaście tysięcy, czyli ten Cancelo zwraca tak naprawdę mi cztery paczki co najmniej. Tutaj mamy osiem trzy, czyli to absolutnie paczki nie zwraca. Karta osiem dwa, Roberto Firmino absolutnie tej paczki nie zwraca. I po raz kolejny karta osiemdziesiąt dwa. Znowu karta osiem dwa, tak jak się spodziewałem, że tutaj będzie ciężko ekrany trafić, no ale zobaczymy, jeszcze masa paczek przed nami. Tutaj mamy Botmana osiemdziesiąt trzy. Po raz kolejny tylko i wyłącznie karta osiemdziesiąt trzy, czyli ekrany. No i skończyło się dobre. <laughs> Po osiemdziesiątkach trójkach wracamy do kart osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt trzy Luke Shaw. osiem dwa duplikat, <laughs> klasycznie. Eee, <laughs> to jest dramat, nie spodziewałem się, że będzie aż tak źle. Belgia, lewa pomoc, to jest Carrasco osiem cztery, w końcu coś powyżej osiemdziesiąt trzy, ale to absolutnie tej paczki nawet nie zwraca. To jest Mats Hummels osiemdziesiąt trzy. Ukraina, prawa pomoc, Girona, karta osiemdziesiąt dwa. Mamy Martę osiemdziesiąt cztery i ostatnia paczka na moim głównym koncie. Mm, no co, siedemnaście paczek, jeden walkout, bez karty osiem pięć. Zobaczymy, czy się to zmieni w ostatnim, prawdopodobnie nie. Czy tak? Zobaczymy, nie, to jest chyba osiem trzy. Po wszystkich paczkach sobie zsumujemy, jak to będzie wyglądało, ile będę mm, tych końców na minus. Przyszedł czas na konto boczne, tutaj równo trzydzieści paczuszek przygotowałem. Słuchajcie, będę wam pokazywał tylko karty osiemdziesiąt cztery lub wyższe, bo nie chcę was po prostu zanudzić. E, pierwszą paczkę od razu lecimy. Zobaczymy, czy jest w ogóle sens robić te paki, e, czy jak zwykle to jest po prostu scam. Tutaj mamy chyba osiem dwa, czekajcie, zobaczymy. To jest Periset osiemdziesiąt dwa.
Tutaj chyba mamy walkout, tak mi się wydaje. Tak, to jest walkout. Sandra Panos. Patrz, trzecia czy czwarta paczka, osiemdziesiąt siedem karta. Jak na razie mamy dwa walkouty na ponad dwadzieścia paczek. Nie jest to chyba jakiś wybitny wynik, no ale jednak coś tutaj leci. Jesteśmy na półmetku paczek na tym koncie. To nie jest tak, że ja po prostu wam nie pokazuję kart, które trafiam, tylko dosłownie tutaj nie ma kart powyżej osiemdziesiąt trzy, to się chyba nawet nie da trafić. Oprócz tej Panos, tej bramkarki, to dosłownie tutaj nic nie było. Zobaczymy jak druga część, czyli pozostałe piętnaście paczek. Z pierwszej z nich mamy może osiem piątkę, może osiem piątkę chociaż dostaniemy. Czy Acerbi? Nie, jednak Acerbi. <laughs> Tutaj chyba Marcus Rashford. Tak mi się wydaje. No, Marcus Rashford. Nawet, nawet w lutym nie będzie Rashford trollował. O, była, była osiem cztery, ja skipnąłem. Była osiem cztery Bremer karta, także <laughs> w końcu, w końcu coś można powiedzieć. Chyba mamy walkout, słuchajcie. Mamy walkout, trzeci walkout z tych paczek. E, <laughs> zbliżamy się chyba do czterdziestu paczek już otworzonych. I trzy walkouty, oczywiście duplikat. Otworzyłem te trzydzieści paczek, dosłownie nie było totalnie nic. Podsumujmy sobie je na tym koncie, już nie będę tutaj na to konto wchodził. Data pozyskania najnowsze i, i teraz e, zobaczymy. Mamy tak, mamy tutaj trzydzieści kart, e, trafiona jeden walkout, e, jeden walkout dalej, e, jedna <laughs> karta osiem cztery, dwa walkouty, jedna karta osiem cztery. No to e, zakładając, że cztery tysiące kosztuje paczka, no to cztery razy trzydzieści daje nam sto dwadzieścia tysięcy. osiem czwórka jest warta dwa tysiące, no to sto osiemnaście tysięcy. E, I dalej osiem szóstka mówiliśmy, że kosztuje powiedzmy piętnaście, albo nawet podciągnijmy osiem szóstkę do dwudziestu tysięcy, no to nam daje, no dalej powiedzmy te sto tysięcy. No i dalej ta Sandra Panos kosztuje w tym momencie dwadzieścia dwa tysiące, no to jestem, jestem na minus powiedzmy siedemdziesiąt osiem tysięcy na tym koncie, jeśli wszystko dobrze policzyłem. Główne konto osiemnaście paczek, boczne jedne trzydzieści paczek i teraz na, na domknięcie dwanaście paczek. Nie będę robił stu, zostaniemy na sześćdziesięciu, bo widzicie, jak po prostu drop jest z tego totalnie dramatyczny. Ale kto wie, może karta R T T F tutaj poleci, nie skreślamy tego konta, to jest konto w miarę tutaj szczęśliwe. Mam Mijecham tutaj trafioną, I tutaj Dalman osiemdziesiąt cztery, więc w sumie zaczynamy naprawdę potężnie, bo karta osiemdziesiąt cztery <laughs> niestety duplikatem. O, mamy chyba... <laughs> Myślałem, że jest Messi albo Dybala. Nie tym razem, nie tym razem Przemo. <laughs> I mamy chyba ekrany, no to prawie jakbym trafił Nazario, słuchajcie, z takiej paczki trafić ekrany powyżej osiem trzy to jest naprawdę mega, mega sukces. Zostały cztery paczki, słuchajcie, na sześćdziesiąt ile mieliśmy? Cancelo, Parejo, e, Irene Paredes, czy jak ona tam ma, Sandra Panos jakoś tak, czyli trzy walkouty były. Chyba Parejo dwa razy był, więc cztery walkouty powiedzmy na sześćdziesiąt paczek. To dobrze nie świadczy, no jeszcze trzy paczki przed nami. To wszystko jeszcze się może obrócić, wiecie, trafię jednego Nuneza i to totalnie się wszystko zwraca. Na razie jestem na ogromny minus. I ostatnia paczka bez komentarza, zostawię to po prostu. <laughs> Co tu się działo? No chyba, że Mbappe. Oczywiście nie jest to Mbappe. Tą kobitkę już znamy, jest to karta osiemdziesiąt dwa. Jeśli chciałbym zrobić sześćdziesiąt paczek osiemdziesiąt dwa plus od zera, musiałbym wydać dwieście czterdzieści tysięcy, tak w zaokrągleniu. Trafiłem cztery walkouty, zakładając, że każda z tych kart kosztuje dwadzieścia tysięcy, nawet nie kosztuje. No ale wiecie, tak bardzo, bardzo do góry wybijemy ich cenę. No to i tak będę sto sześćdziesiąt tysięcy na minus, bo tych kart osiemdziesiąt trzy to nawet nie liczę, bo to po prostu kosztuje osiemset pięćdziesiąt i do widzenia. Totalnie nie róbcie tych paczek, nie polecam. <laughs> Sami widzicie, że totalnie to nie oddaję. Nawet ciężko trafić kartę osiemdziesiąt trzy, a osiemdziesiąt cztery karty to z sześćdziesięciu paczek chyba były może trzy cztery takie karty. Nie róbcie tego, nie polecam, totalnie nie oddaję. No ale za to odda, jak zostawisz łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i widzimy się, myślę, w następnym odcinku. To już będzie pewnie odcinek z karierki. Siemanko, cześć!